Co jest między wami, co mężczyzna czuje, co myśli i co będzie dalej. Zobaczymy taki rozkład. Nie patrzymy na energię, kto w jakiej energii, patrzymy na to, co jest między wami teraz. Tak, co jest teraz między wami? Pomyśl o sobie, o swoim partnerze. Co jest między wami? Coś ma zmienić się i bardzo mocno. Mhm. Powiem tak, tutaj e, jakaś taka sytuacja, aha, mężczyzna gdzieś zły troszeczkę, gdzieś mężczyzna chce działać, ale coś on e, smutny przez waszą sytuację, gdzieś mm, nieprzyjemna była. I on zły, on rozumie, że jemu jest smutno, bez siebie on po prostu zrozumiał, że w tobie zobaczy tą kobietę, którą on by chciałby, do której chciałby iść, ale na razie on siedzi w swoim takim charakterze. Ta on rozumie, że aha, bo on zły na to, że on coś zrobił. Po prostu taka sytuacja jakaś była, że on em, no niedobrze z tobą postąpił. I teraz sam powiem, że na siebie zły przez tą sytuację. Tutaj chodzi tak, że on rozumie, że ta sytuacja taka, że jemu gorzej wyszło, nie tobie, a jemu. On rozumie, że, że muszę działać. On, on nie chce nikomu cię udawać. On możliwe też wspomina, co między wami było, jaka sytuacja była. Wcale wspomina bardzo miło cię, tak? Ale boi się to, że możliwe ty nie będziesz z nim i on z jednej strony nie chce cię oddać i jego to męczy, że on nie chce cię oddać, ale z drugiej strony możliwe to, że może i nie odzywa się po tych kartach. I tutaj ym, taka sytuacja, że to, że on wspomina, co między wami było i jak lepiej to wszystko ogarnąć, on jeszcze dodatkowo męczy się. On mówi, że ta sytuacja mi wymęczy, jeszcze trochę i ona mi wymęczy. No, powiem tak, jeżeli zobaczyli, że między wami jest coś nie tak, że Ty z jednej strony tutaj nie pokazała się, w jakich energiach, to, że po prostu między wami jest sytuacja nieprzyjemna, mężczyzna postąpił, tu mężczyzna postąpił niedobrze i on to rozumie bardzo, bardzo rozumie. Ty wyszłaś u mnie kobiety, które ceni siebie, która w swoich energiach możliwe częściowo lubi siebie, robi tak, żeby jej pasowało, on to widzi. Możliwe to, że on widzi, że tobie jest wszystko dobrze, tylko, tylko to, że jemu niedobrze też. Dobra, co ty myślisz o dziewczynie? Co ty myślisz o dziewczynie na dzisiejszy dzień? No, on mówi, że, że koniec, postawiła koniec. On rozumie, że nie wie, jak to działać, jak to zrobić. Ty odeszłaś od niego. Albo i mężczyzna odeszł tutaj tak, że na razie jakby nie jesteście razem. Mężczyzna z jednej strony, on ma do wyboru tak, jakby albo, no zobaczymy tutaj ciekawy jaki wybór, nie pokazało jeszcze na razie, ale to wygląda na to, że mężczyzna ma do wyboru albo po prostu ma jakąś sytuację, nie wie gdzie, w jaki kierunek iść i to też może być. I co ciekawe, że on siedzi smutny, nastroju i humoru nie ma u niego. A dlaczego? Dlatego, że ty odeszłaś, a on rozumie, że on nie chce nikogo oprócz ciebie. Po prostu on ma dziewczynę, on może z kimś być, no on nie chce. Tej koniec dla niego bardzo męczącej. Ty, między wami wcale nie ma kontaktu. On rozumie, że muszę powoli, powoli, ale jakoś działać w twoją stronę. Ty jesteś kobietą, o której możliwe nikt nie wie. I on mówi, że ona zamknęła się, ona nie chce do mnie odzywać się możliwo, no tak jak on coś zrobił, no to wiadomo, on zazdrosny bardzo, możliwe dlatego i ta sytuacja jakaś była, że on z zazdrości możliwe mógł coś albo powiedzieć, albo coś zrobić, albo taka reakcja jego jest, że on bardzo emocjonalny i dlatego tak jest. Ty możliwe jesteś kobietą, która um, wszystko, albo tajemnica, tajemnica, że o ciebie nikt nie wie, albo po prostu też jesteś kobietą, która jest bardzo intuitywna, um, empatyczna kobieta, która rozumie się też na życiu, która jest bardzo mądra, która um, możliwo um, swoją intuicją ty też pokazałaś to, że ty bardzo wszystko czujesz, możliwe to, że ty też wiesz, gdzie prawda, gdzie nieprawda, to też i jesteś pewna siebie, niezależna kobieta i finansowo, i wcale od mężczyzn ty sama po sobie sobie i jesteś. I przez to, że on cię nie może zapomnieć, on jest zły. On jest zły. A jakie ty masz uczucia do tej kobiety? Jakie ty masz uczucia do tej kobiety? Co ty czujesz? O, imperator. <laughs> No, mężczyzna jest uparty, charakterny i powiem, że takiego mężczyznę bardzo ciężko na swoją stronę tak jakby skłonić, nie? Żeby on cię w czymś słuchał. On zawsze jest prawy, on zawsze prawidłowo mówi, on zawsze prawidłowo robi i bardzo ciężko z takim mężczyzną, e, można powiedzieć, dać radę, bo no on po prostu, u niego teraz możliwe też przechodzi transformacja po dziesiątki, no to u niego transformacja teraz, on nie oczekiwał, że i możliwe też on też nie, od, nie wychodzi na kontakt e, z nikim, nie, on sobie gdzieś tam przemyśla. I powiem, że powoli zaczyna wychodzić już z tej transformacji. No mężczyzna no, charakterny, uparty, ma swoje jakieś zasady, swoje tam w głowie myślenia. Ale z uczuciami, ale z uczuciami. Sam po sobie powiem tak, możliwe on pokazuje się taki charakterny, ale sam po sobie on bardzo czuły mężczyzna jest, który może pokazać miłość, który umie kochać, który rozumie, co to znaczy miłość. Chociaż sam pokazuje się takim charakternym, że jemu nikt nie potrzebny, że jak on powiedział, tak ma być. Możliwe też imperator, on tak w życiu czegoś doszedł, do czegoś, możliwe ma biznes, możliwe w jakiejś tam pracy, w kierowniczych takich stanowisk zajmuje i, i to też. No ty gdzieś nie masz z nim kontaktu, ty wcale możliwe, даже ty całkiem możliwe też nie rozumiesz, co się dzieje, nie? Jakoś tak. No ty odeszłaś. Ty tak jakby nie masz uczucia, no. Uczucia wspomina o tobie. No, on widzi cię, swoją parę. On rozumie, on mówi, że ja nie mogę jej zapomnieć. Ona dla mnie jak szans taki, który da w życiu taką coś, gdzie ja czeka, nie czeka, tutaj nie to, co czeka, gdzie on sobie możliwe gdzieś w głowie poukładał, jak to by możliwe. On, i on po prostu rozumie, że no wy jesteście wcale mag, tu żrica i um, tutaj królowa kubków i król kubków, no to po prostu on widzi, że wy jesteście możliwe też charakterami bardzo podobne i możliwe też, że e, Ty coś robisz, on to samo robi, jakoś tak jest, no ale ty dla niego jesteś kobietą, której on naprawdę kocha i on taki szans dla niego, że on w tobie coś widzi, no ale super. Przyciągania po prostu, ona mówi, że ona coś ze mną <laughs> zrobiła, on nie rozumie, dlaczego on do ciebie takie ma przyciąganie. On nie rozumie, on mówi, że dlaczego ja mam do niej takie przyciągania. On po prostu czasami mówi, że co się dzieje, że ta miłość nie jest taka prawdziwa. On nie rozumie, że to możliwa taka miłość. Jakoś tak, dla niego to jest ciężko. No naprawdę, on też czasami możliwe nie rozumie, co się z nim dzieje, bo on taki też nie wie, co robić jemu. Z jednej strony on chce zostać tam, gdzie on jest, a z drugiej strony on bardzo ciągnie się do ciebie i rozumie, że on też manipulant. Manipulant, możliwe przyjdzie z manipulacją jakąś też. No dobra, a co będzie dalej między wami? Co będzie dalej między wami? Oj, no tu miłość. Mężczyzna przyjedzie, on już zdecydował się i on rozumie, że on cię nikomu nie odda. On rozumie, on mówi, że to moje słońce i ja chcę być szczęśliwy z nią. Ona mnie kocha, ja jej też kocham. Ja będę walczyć o to, ja chcę szczęście z nią. On chce wyjaśnić wszystko, możliwe to, że chce przyjechać i pokazać. I on mówi, że, że odległość, możliwe na odległość też. I różnica może być wiekowa, religii, jakby tutaj, no, o ty dla niego jesteś takim, no on nie chce cię udawać, on będzie iść z chytrością, z chytrością będę taki tak iść. Możliwe też manipulacja będzie jeszcze, będzie tak um, delikatnie, ale będzie podchodzić do ciebie. No to miłość, no będziecie, będziecie razem. Chcę, powiem tak, jak teraz nie macie kontaktu, no to on chce z tobą porozmawiać i wyjaśnić wszystko, żeby, bo on nie chce cię oddawać nikomu. Temu czekaj, bo on już um, albo napisze, albo przyjedzie. Tutaj idzie tak jakby więcej, że przyjedzie, ale, ale na pewno będzie.